Witam serdecznie, nazywam się Michał Ambrożkiewicz, reprezentuję firmę Tech-Spray Technika Izolacji. Jesteśmy na rynku już od dwa tysiące siódmego roku. Nasze realizacje wykonujemy na bazie produktów firmy Ultrapur. Jako przykład posłuży nam pianka Ultrapol R G zero trzy dziesięć. Aby przystąpić do natrysku, należy wstępnie podgrzać komponenty znajdujące się w beczkach do temperatury około dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. Podane zakresy temperatur są orientacyjne i są uzależnione od wielu czynników, między innymi temperatury otoczenia, rodzaju maszyny do natrysku i tak dalej. Kluczowe jest w tym wszystkim, aby komponent A i komponent B miały jak najbardziej zbliżoną lepkość. To gwarantuje nam przetwarzanie systemu w sposób optymalny. Temperatury izocyjanianu i mieszaniny poliolowej osiągnęły zakres dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. I tak przygotowane produkty są gotowe do natrysku. Często potencjalni klienci decydujący się na izolację z pianki poliuretanowej mają obawy co do jej trwałości. Chciałbym wyjaśnić, że pianki poliuretanowe otwartokomórkowe nie utleniają się, nie znikają wraz z upływem czasu. Jedynym czynnikiem działającym destrukcyjnie są promienie U V. Jeśli izolacja z pianki poliuretanowej będzie wyeksponowana na słońce, wtedy zacznie brązowieć. To jest jedyny czynnik działający destrukcyjnie na piankę. Z całą odpowiedzialnością mogę polecić produkty firmy Ultrapur jako trwała i skuteczna izolacja na lata.